Tak więc kontynuujemy naszą przygodę z Nebulokiem, gdzie widzę już nową walutę, coś co już było widoczne w sumie na koniec ostatniego odcinka, ale teraz dopiero na tym się skupiam, nową walutę w naszych przeciwnikach, więc też oczekuję, że będzie nowa mechanika, którą będę musiał ogarnąć. Miejmy nadzieję, że nie będzie jakoś bardzo ciężka w porównaniu z tym, co było do tej pory, ale żeby się tego dowiedzieć, musimy kliknąć fight i zobaczyć, co to tam będzie. Ok, czyli nową mechaniką jest tarcza. Po prostu tarcza. Żółte fragmenty będą się obracać w taki sposób, żeby nam dawać tarczę. Jeżeli ich nie odetnę, to pewnie będzie się tarczował i tyle. Nie jest to jakoś skomplikowane, ale wiem, że to jest jakby taki level zapoznawczy z mechaniką i że zaraz przeskoczy ten poziom trudności bardzo, po prostu bardzo. Mogę sobie dodać ogólnie jeszcze dodatkowe drony tutaj. Mogę sobie dodać kupić sobie tarczę. O, tarcza nam się zdecydowanie przyda. Będzie mogła się regenerować. Bardzo chętnie to przyjmę. Mamy ten jeden core. Ten jeden core weźmiemy sobie naszego bursta. Zwiększmy też radius naszego wybuchu od bounce'ów. I nic na razie więcej nie kupimy, więc lecimy z levelem. Mamy nową ogólnie też muzyczkę. I widzicie, o co chodzi. Teraz ja muszę ustawić się w tym miejscu tutaj, żeby w ogóle atakować ich. To będzie naprawdę ciężkie, żeby do tego wszystkiego dochodzić, bo nie dość, że one się ustawiają w miejscach takich troszeczkę nieprzyjaznych, chociaż, ej, poczekajcie, ja mogę odbijać od tych tarcz. Czyli jeżeli dobrze to rozegram, dobrze poodbijam, to to tam wpadnie, zacznie się podbijać, zacznie zabijać, tylko że no ciężki ten level jest, bo bardzo dużo tych projectile leci. A ja mogę do nich wejść? Nie, ja się po prostu od nich odbijam. Okej. Teraz dodżujemy, dodżujemy. Bo trzeba... Czy ja naprawdę ginę na jednego hita tego czerwonego? Dobra, trzeba będzie zwiększyć nasze życie. Sorry was bardzo, ale... O, może to nam się przyda. To nam się może przydać, żeby mieć jeszcze lepszego shielda. Okej. No bo to ciężkie jest to myślę levele, mówię. Zaczyna być po prostu katastrofa, jeżeli chodzi o wytrzymałość naszą. Ale jak tutaj dobrze się to rozegrało, naprawdę ginę na hita. Nie podoba mi się to.
Ale no mówię, jak się tutaj dobrze ustawię, zacznę tego dodżować lepiej. Teraz gdzie ja miałem wylecieć? A tutaj dodżnąć. Tutaj do... Ale nie mną dodżnij! Okej, czyli na pewno jest tak, że zaczynam od lewej strony. To jest nasz priorytet. Koniec, kropka. Bo jak to będę musiał zniszczyć te niebieskie, tu. O, no i znowu muszę dostać sobie damage od strefy. Bo przecież jak ustawiły gnoje, to możemy sobie zniszczyć. Nasza tarcza nam tutaj pomogła. Ej, no nie uciekaj mi tak! Żebym się mógł do ciebie dostać. Jasny gwint. A ogólnie jak ja teraz patrzę, to ja i tak nie dostanę się do kora. Bo on się chowa za tym tarczą. On te dwie tarcze go bronią. Czy ja muszę zniszczyć te dwie tarcze? Okej, okej. W takim razie zwiększamy sobie nasz damage. Zwiększamy regenerację. Dwukrotnie. Zwiększamy zarobki. Nic więcej nie kupujemy. Okej. Widzicie, ten koniec jest pomiędzy dwoma Aha, widzieliście, jak on się pakował teraz? To było niesprawiedliwe, co zrobił z nami. Więc ja teraz Ja muszę jakoś zbierać na te pieniądze na życie, ale to jest za ciężkie. No bo teraz się chociaż nie sunął tak niemiło, jak było to przed chwilą. Okay, poniszczymy sobie tutaj to. Tyle, ile można. No tak, musimy znowu wylecieć poza to. Bo nas niestety tam wypchnęło. I teraz musimy poczekać, żeby ta tarcza się O, właśnie, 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 właśnie. A, już wleciałem, już tam wleciałem, już tam praktycznie wleciałem. Już byliśmy w dobrym miejscu. Dobra, nie suwaj się. Okej, znowu się suwa w tą stronę. No dobra, to teraz od tej strony zaczniemy, czemu by nie? Jeżeli mogę, no to nie będę narzekał i to wykorzystam. Teraz też się tutaj obrócisz, dobrze. Niedobrze. No, wyszedł mi tym wejściem poza mapę, no jak mam teraz to wykorzystać? Co to za bzdura jest? O, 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 o. Jezus Maria, no jak ja bym nie był neohita, może teraz wejdę do upgrade'ów, będę mógł kupić to życie. Nie, nie mogę nic, a nie mogę. Okej, 250 życia, dobra, to mnie ratuje. Co to jest? Uuu, 50% damage do shieldów! Ty, to chwila! To ja teraz będę mógł je obijać i będę mógł je likwidować? Nie atakując dosłownie w żółte klocki?
Ała. Chyba tak. No chyba jakiś damage wchodzi w nie. Mały, bo mały, ale wchodzi. Okej. To mnie zaczyna cieszyć, bo to mi bardzo się przyda. Okej, moje durability tam troszeczkę uratowało nam tyłek i udało się to wygrać. Bardzo fajny upgrade. Ja chętnie na niego wydam drugi raz, jeżeli będę mógł. No oczywiście, że tak. Czy ja uzbieram 31 koła czerwonej waluty? Której prawie nie mogę na nic wydać? Niesamowite. Nie chcę tego Razera. Nie chcę tego Razera. Po prostu nie chcę Razera. Mam to gdzieś. Może źle robię, nie chcę tego. Nasz rozmiar sobie zmniejszymy. Nie życie, a rozmiar. Lecimy. Trzy tarcze, no na pewno. No na pewno. Bo przecież dwie tarcze to już były za mało przed chwilą. Zrobimy trzy. Okej, ale to się dość ładnie kręci. Okej. Teraz tylko odpowiednio tutaj podbijać. Ała, moje życie. To pobijamy, to się te tarcze poniszczą i tyle. Ja w ten sposób będę je niszczył. Żeby po prostu ich nie było, żeby mógł sobie tam wtargnąć. Ej, poczekajcie, ten core jest otwarty. Czemu ja się na to... Ja sobie core otworzyłem, nawet nie wiem kiedy, a ja się dalej zastanawiam, jak chcę zniszczyć te tarcze wszystkie. No... Idiota. To teraz możemy sobie health multipliera zwiększyć. Co to jest? Większy radius tego czyszczenia, lepszy shield. Shield się pojawia po 20, po 30 sekundach. Okej, to też nawet byłoby spoko. Ale sobie po prostu sobie zwiększy nasz damage. Za to nie będę wydawał. Większy sobie radius naszego wybuchu, co to ogólnie jest? Jeszcze większy radius. Okej. A tutaj co jest? Większy radius rakiety. Dobra, na razie nic nie kupimy więcej, więc lecimy do 14 levelu. O, ładnie początek się pojawił, tak, że można było od razu poobijać. Tam wewnętrznie. Kurczę, w dwie strony latają bulety, ja nie wiem, gdzie jestem. Totalnie się skupiam tylko na tych pociskach dookoła mnie. Da, wejdzie tutaj coś? Jakiś taki moment, kiedy będę mogły powpadać pociski. No ciężkie to jest, ciężkie to jest. Znaczy, plusem jest to, że do mnie nie strzelają, tak? Więc ja skupiam się tylko na dodżowaniu tego wszystkiego. Jednak zazwyczaj się pojawiają te pociski w momencie, kiedy ja mam okienko do strzelania do środka, więc na razie polegajmy na tym damage'u, o Boże. Na damage'u w shieldy. Z nadzieją, że któryś się ewentualnie zniszczy.
Dobra, poszedł. Jeden z nich. Wykorzystałem rakietę w odpowiednim momencie. Zobaczyłem już ten pocisk i już było finito po prostu ze mną. Tego nie chcę, ale chciałbym, żeby... Ja na to potrzebuję 10 tych... No dobra. No dobra, no dobra, niech będzie. Ja mogę tutaj wlecieć do środka, czemu ja o tym nie pomyślałem? Od razu się machnąłem. Załatwiłem jedną z tarcz. To ja sobie wyczyszczę, no bo musiałem niestety popełnić błąd. Tam jest kolejne. Okej, mamy już dwie tarcze zniszczone. Więc teraz tylko ładnie pododżować wszystko, co do nas nadlatuje. Okej, super. Teraz tu wlecimy. Żeby tej tarczy nie było. Niszczymy kory. Znaczy do kora się jeszcze w sumie nie dostałem, ale chodziło mi, że po prostu niszczę bloki w środku. O nie, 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 nie. Dawaj, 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 dawaj. Niszczymy. Teraz tylko dodżnąć na ostatnie sekundy. Nice, level complete. Uff. Ciężkie te levele, ciężkie te levele. A jeszcze zaraz będzie dopiero boss tego levelu. Dronów więcej nie chcę. Tak, chcę, żeby ta tarcza mnie wracała jak co. 12% nam się zmniejszy, to nie jest tak dużo. A nie wymaga core'u, więc na razie nie chcę tego wybierać. Coś, co wymaga core. To wymaga core, to wymaga core. To... Damage by mi się przydał. A to dopiero od zielonego będzie. Znaczy tutaj od żółtego jest, ale od zielonego będzie dopiero. Czyli już wiem, jaki będzie następny po prostu przeskok. Po prostu zwiększy obszar wybuchu i dajmy ten recharge time. Żeby właśnie na bossie, jak będzie się dłużej nim walczyło, to wtedy byłoby. Czy ja muszę teraz się przemieszczać pomiędzy ich tarczami? Czy ja mogę tak atakować, tak? To nie jest dla mnie żaden problem. Ja się będę tak ruszał i ewentualnie kiedyś do nich dojdziemy. Plus ja i tak obijam te dwie tarcze, więc one się kiedyś zniszczą. Dobra, gdzie jest dziura? O, jest. W końcu znaleźliśmy. Teraz tamta leciała w dół, więc tutaj lecę w górę, żeby do niej, żeby przejść. Bo jest tutaj. No i dostałem damage niepotrzebnie. Ajajaj. O mój Boże. Zanim ja dotarłem, to już zdechnę. Chociaż może tutaj wystarczająco tego... Ajajajajaj, ale łatwo jest do tego dotrzeć, jeżeli będę robił dobry krąg. Czyli na początku leci w lewo, tamto leci w prawo, czyli chcemy na razie lecieć tak. Po prostu lecimy, lecimy, lecimy. Teraz tu, tam było od razu przejście, tam było od razu przejście, tam było od razu przejście. No troszeczkę może za szybko chciałem. Za szybko, okej, za szybko, za szybko. Ale widzę, że w takim jednym cyklu mogę zrobić taki dobry ruch. Więc jeżeli polecimy tu, I się przyspieszy wystarczająco, ale dodżując, to będę mógł wlecieć od razu też tu. I walić tutaj rakiety. Już tarczy nie ma, tej wewnętrznej. Okej. Core jest bardzo już obity, bo wybuchy robią swoje. Główka pracuje. Nie walcz długo, latając na powtórzyłem level. Latając na wolno, tylko mądrze latając szybko. Cokolwiek to miałoby znaczyć. Wezmę sobie życie zdecydowanie w tym momencie, bo to będzie już boss, więc będzie nas bił pewnie o wiele mocniej niż nam się wydaje. Dodatkowe dwa drony sobie weźmiemy i zobaczymy. Guard trzeci. Jak ja mam się dostać do tych tarcz? Okej, no tutaj mogę atakować, bo widzę, że obszar wybuchu go obija, co zniszczy tarczę jedną. Znakomicie. Tu nam się teraz otworzyło okienko. Tylko żeby do niego się dostać, to też troszeczkę trzeba się postarać. Dlatego tutaj poatakuję na razie to zewnętrzne. Na tyle, ile mogę. Żeby otworzyć sobie gdzieś kolejną tarczę. O właśnie, to ona się tutaj otworzy teraz z tego miejsca. Mogę tu puścić rakietę, żeby ją jeszcze bardziej obić. Teraz gdzie się coś uwolniło? Gdzie się coś otworzyło? Bo jakby na razie nie widzę otworu nowego. Może muszę po prostu polecieć w innym kierunku. Dobra, może tak być. Dobra, pounikane. Jeżeli dobrze pounikam, to ja nawet jeszcze tarczę odzyskam, pamiętajmy. Zmniejszymy durability, bo zmniejszę, ale mam tarczę. No bo teraz trzeba z drugiej, teraz z ostatniej strony, tak? O, to był dźwięk naładowania chyba tarczy, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. Mamy fragment otwarty od każdej strony do atakowania. Tylko no trzeba jeszcze unikać wszystkiego, więc jakby nie jest to aż tak proste, jakby się wydawało. Teraz moglibyśmy stąd potwierać. W sumie tam są te działka, jakby takie poniszczyć. O, w sumie to działko jest tutaj otwarte już nawet. Jakby tutaj próbował likwidować, bo by nam o wiele łatwiej potem z przeżyciem. Dobra. To się ładnie już teraz mniejszy wachlarzyk zaczął tworzyć. Mamy tarczę na 60%. Tak. Ciężki level będzie. Ciężki naprawdę będzie ten level, ale nie wydaje mi się, żeby nie był możliwy do zrobienia przy jakichś dwóch, trzech próbach. Więc Zwiększył sobie regenerację i też powrót tej tarczy. Dokładnie. Bo teraz tak, zaczynamy od tego miejsca. To jest ten jakby początek nasz, który posiadamy i możemy targetować. Uuu, teraz nawet dostałem hita i nie striggerowała się tarcza. To też jest dobrą rzeczą. No teraz tutaj polecimy. Teraz się striggerowała, niedobrze, to może jednak od drugiej strony. Tak mam większe wrażenie, że... Jezus Maria. Że z tej strony mi jest łatwiej to otwierać. Ale to może ja po prostu jakiś taki... Bo czemu otwieram to? Czemu nie otwieram tej zewnętrznej strony? Przecież to od tego zacząłem wtedy. I dopiero było mi wtedy łatwo to otworzyć. Tarcza się załadowała. Dokładnie, już ją straciliśmy. Szybko było. A szybko poszło. Teraz musimy polecieć tu. Zniszczmy sobie tą tarczę, przynajmniej obijmy tymi rakietami. Jasny gwint. A wydawało mi się, że już jest tak dobrze. No, tu zacznijmy. Obijmy rakietami. Pyk. U, trochę się przysmażyłem. Dawaj, no niszcz się, striggeruj się w końcu. Striggeruj, striggeruj. Dobra, dziękuję. Teraz tu. O, tutaj zdecydowanie lepiej ten damage wchodzi. Tak już wyjątkowo dobrze się ustawiłem. Po prostu pod to, ale no musiałem uciec. I nasze marzenia troszeczkę zostały zniszczone. Nie mam na razie naszej tarczy, więc trzeba na to uważać. Bo jestem na hita. <sighs> Goddammit. Niesamowite. Ciekawe, czy ogólnie dobrą taktykę obejmuję, że na przykład czegoś tutaj nie ma z innej strony i ja tego na razie po prostu nie widzę i nie wykorzystuję. Trochę lipsa na tarczę. Ja się tam lekko regeneruję. Ja ogólnie po tej próbie spróbuję sobie jeszcze bardziej ulepszyć tą tarczę, więc jakby nie mamy o co się martwić, ewentualnie nawet damage sobie zwiększymy, bo robię dość sporo prób niszcząc te żółte elementy, więc ta currency mi wskakuje. Teraz tu. Pyk. Teraz lecimy do innej strony, tylko pounikać. Dobrze. Pyk. Znakomicie zniszczona tarcza. Ajajaj, moja tarcza lekko dostała hitka, ale to jeszcze nie był trigger tarczy, więc próbujmy tego nie striggerować, póki mamy jeszcze taką dobrą sytuację. I ostatnia strona tarczowa. Tutaj. To wyłączyć.
I teraz można zacząć likwidować te finałowe tarcze zewnętrzne. Znaczy już lekko wewnętrzne, ale dalej zewnętrzne. Ojojoj. Lekko mnie przesmażyło. Tutaj dwie rakiety pod to, żeby zniszczyć te jego działko. Zostanę damage. Ojojojoj, nie dobrze, nie dobrze, nie dobrze, nie dobrze, nie dobrze, nie dobrze. Nie, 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 taki run. Tak, ja już naprawdę widziałem tutaj w nas przyszłość. Damage zwiększamy. Plus 10 damage'a, będę miał wtedy 56 plus 10, to będzie około 50, na 66 plus procent, to będzie około 70 damage'a. O, równa 70. Jak widać, czasami się mogę dobrze wszystko wyliczyć. Tutaj bomba nie, będzie miała większy damage, tak? Tak, więc będzie nam jeszcze łatwiej wszystko niszczyć. Potencjalny rebound od shielda też nie zostanie użyty, no bo powiedzmy w nie nie wpadam, ale jakby to nie zaszkodzi posiadać coś takiego na przyszłość. A skoro to jest za czerwoną walutę, no to nie szkoda mi tego po prostu. Okay, ten damage wybuchu jest teraz większy, więc będzie nam o wiele łatwiej zaczynać rozgrywkę. O nie, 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 okej. Kurczę, no już po tarczy. To już mi się ten run nie podoba, no co mogę powiedzieć? Już mi się ten run nie podoba, bo teraz muszę czekać około 20 sekund, żeby striggerowała nam się nowo tarcza. To troszeczkę koniec końców trwa. Zanim się to striggeruje, to ja mogę dostać jakiś hitek. Jeżeli dostanę hitek, to mi już potem będę już tylko na jednego hitka, tak, rozumiecie, o co chodzi. No ale jak na razie jedna tarcza została zniszczona, tak samo jak teraz słyszeliśmy, że nasza wróciła do życia. Zaj teraz tego. Klocucha. Uniknij w tą stronę, teraz uniknij w tę. Dawaj, żeby nie dostać tarczy. Okej, dobra, nie dostałem. Teraz tu. Zewnętrzniak. Lekki wewnętrzniak. Znakomicie. Teraz działka mogę niszczyć. Więc trzeba się na tym skupić. Uj, tarcza dostała. Uuu, tarcza w ogóle została zniszczona teraz. No musimy chwilę poczekać, tak zagrać defensywniej. Znaczy mogę próbować niszczyć, tak? Ale to no na razie jestem na dość słabej pozycji. Chociaż ten nasz run wygląda naprawdę wyśmienicie. No teraz ten damage dostałem niepotrzebnie, zdecydowanie, ale mamy tarczę znowu. Mamy znowu tarczę. Jeżeli dobrze tutaj tą ich tarczę zniszczę, mamy już prawie sam core. Ja mógł teraz ten hitek nawet dostać, ale nie dostałem go. Core. Arrivederci. Arrivederci! Tak jest! Tak jest!
Udało nam się zdobyć pieniądze, zrobić, odblokować w sumie nowe levele. I teraz tak, pieniądze, które posiadamy na sam koniec, wydamy na szybszy recharge, dwa razy. Większe czyszczenie jakoś do mnie nie przemawia. To w następnym podejściu spróbuję zrobić, żeby mieć po prostu więcej życia. Explosion Radius od rakiety, nie wydaje mi się, żeby to było aż tak bardzo kuszące na ten moment. Erasera nie chcę brać, koniec, kropka. I cóż, na razie na nic więcej nie wydamy, więc w następnym levelu będziemy walczyć o to, żeby zrobić troszeczkę więcej żółtej waluty. Jak widać, tutaj nie będzie jej zbyt dużo, no bo koniec końców będzie dużo zielonej, niebieskiej, znaczy fioletowej i ta żółta to są dwa bloki, które będą po prostu tą typową tarczą. No ale to zawsze będzie coś, to nie jest tak, że zabijając jedną tarczę dostaniemy tylko jedną walutę, więc wtedy będziemy mogli sobie pójść po upgrade życia, który będzie nam zdecydowanie potrzebny i z zielonej oczywiście będziemy chcieć pod damage. Więc to na razie na tyle, ja się z wami żegnam, łapki w górę, komentarze i subskrypcje i widzimy się w kolejnym odcinku z gry Nebulock, która mi się bardzo podoba i mam nadzieję, że wam również. Siemanko, peace, yo!